Konstrukcja ośmiokąta foremnego. Na początku rysujemy odcinek AB o dowolnej długości. Następnie rysujemy symetralną tego odcinka. W ten sposób wyznaczyliśmy punkt O. Następnie odmierzamy odległość za pomocą cyrkla od punktu O do punktu B. W ten sposób rysujemy tutaj punkt C. Następnie, nie zmieniając rozstawu ramion cyrkla, kreślimy łuk w tym miejscu i od punktu B w tym miejscu. Następnie ponawiamy czynność dla punktu C i A. Następnie za pomocą linijki kreślimy proste przechodzące przez ten punkt i przez punkt O. Ponawiamy czynność dla tego przecięcia. Następnie rysujemy okrąg o promieniu OC.
Następnie okrąg powinien się przecinać w 8 miejscach. Należy połączyć te miejsca.